Powiedz, jak uwierzyć mam, że tym razem znów nie będzie tak. Czekam na ciebie, ta noc każe mi, nakarmię dziś tobą sny.
Wiem, że nie jest to łatwe dla wszystkich, którzy przechodzą podobną sytuację. Ja w całym swoim życiu, mimo mojego <laughs> temperamentu, charakteru i tego, co spotykało mnie na mojej drodze, przeszłam dwa rozwody bez orzekania o winie, tak naprawdę w ciągu 10 minut. Mimo takich teczek prawdy. Również zależy mi na świętym spokoju, mimo że czasami lubię wbić małą szpileczkę. Nie pozwałam nigdy żadnego swojego ekspartnera, nawet jeżeli w drugą stronę dostałam 5 pozwów zaraz po rozstaniu. Jest to mój pierwszy raz. No i jak to u mnie, nie? Raz a dobrze, raz a grubo. Ale nie dziwicie mi się, mam od Was duże wsparcie, od mediów również, od branży. Serdecznie dziękuję, nie mam wsparcie od mediów również, od branży. Serdecznie dziękuję, nie mam zamiaru tego popuszczać płazem. Nie można, widzicie, że wchodzenie do czyjegoś łóżka, udawanie uczucia, żeby później żerować na czyjejś popularności, na czyichś plecach, budowanie swojego kapitału czy sławy kosztem w tym przypadku moim, czy mojej krzywdy, mojej rodziny, to nie jest coś, co popłaca. Dodatkowo jeszcze aktywuję wszystkich psychopatów dookoła, którzy grożą mi śmiercią. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne, więc mam nadzieję, że daje też dużo motywacji, wsparcia i też takiego wzoru nie poddawania się dla innych takich sytuacji, nie tylko kobiet oczywiście, mężczyźni również mogą być w podobnych. I każdemu, kto ma do czynienia z przypadkiem takich zaburzeń psychopatycznych, narcystycznych, którzy aż nakręcają się, cieszą się, że mogą być pozwani, że ich nazwisko będzie tak głośno rozprzestrzeniane nawet w negatywnym świetle, że są w środku tej całej gównoburzy, ich to podnieca, ich to ekscytuje, że otaczają ich ludzie ich pokroju tak negatywnych wibracji i emocji, no to zalecam efekt szarej ściany, zero reakcji, totalne lekceważenie. Niech Wam to daje satysfakcję mimo wszystko, że ci ludzie każdego dnia i przed każdym snem myślą o Was i o tym, jak Was zniszczyć. Jesteście mecenasami tego życia. A Cichutko, na spokojnie, niech prawnicy zbierają dowody i potem szachmat. Także ja się przygotowuję do kolejnego festiwalu w Opolu. Bardzo się cieszę. Nie mogę się doczekać. Będę miała w tym roku mnóstwo dla Was muzycznych niespodzianek i nie tylko. Cieszę się, że mogę się mimo wszystko rozwijać i stawiać na swoje muzyczne talenty, oprócz tych biznesowych. Chciałabym Wam serdecznie jeszcze raz podziękować i zaprosić przed telewizory lub pod scenę, jak tam dysponujecie czasem naturalnie. I kochani, gdy Ci smutno, gdy Ci źle, powiedz sobie: nie daj się!